Cześć, siemanko, znowu ja na kanale Pyszczy Pyszczka. Dzisiaj jestem kolejny dzień w Niemczech. Dawno odcinka nie było, dlatego, bo nie miałam czasu. I ten. No i za niedługo jadę do Bełchatowa, więc kolejny odcinek będzie w Bełchatowie dopiero. Bo tu nie ma co nagrywać w Niemczech, więc będzie w Bełchatowie i mogę wam tam nagrać gry jakieś 20H, noc filmów, 20 godzin u psa, mojego psa, albo grę Plants vs Zombies, Warframe, albo Fortnite. Będę wam nagrywać coś, ale to się okaże co w Bełchatowie. Jak będę w Bełchatowie. Teraz nie mogę instalować nic, bo a nie mam, a będę musiała coś zainstalować takiego fajnego, żeby wam nagrać. No. I co? No i jak chcecie, to jeszcze mogę nagrać, że całą noc nie będę spać i wam będę nagrywać. Albo na dworze wam coś nagram. Zobaczę. To się okaże w Bełchatowie. Albo wam nagram opowieści, jak opowiadam o sobie. Piszcie w komentarzach, co chcecie, to ja coś może wybiorę. Więc oglądajcie moje odcinki, bo ja na razie nie mam jeszcze kamerki, ale będę zbierać albo na co zbierać? Na komputer, na co zbierać? Na kamerkę i mikrofon i komputer, czy na hulajnogę elektryczną? Piszcie w komentarzach. Ja muszę kończyć, więc pa pa!